Witam Państwa. Projekty, które znajdują się przede mną na stole, powstały na zajęciach przedmiotu Projektowanie brył i płaszczyzn, kompozycja. Studenci uczą się jednej podstawowej rzeczy, a mianowicie przygotowywania tzw. projektów wrażeniowych. Co to znaczy projekt wrażeniowy? Projekt wrażeniowy to taki projekt, który na odbiorcy, czyli na zamawiającym, na kliencie robi odpowiednie wrażenie. Przede mną są projekty charakteryzacji, która jest inspirowana motylem. Motylem albo ćmą. W zasadzie jest to w tym przypadku dosyć mało istotne. Mało istotny jest również sam projekt. O co więc chodzi w tym zadaniu? W tym zadaniu chodzi o to, żeby narysować portret, który będzie zawierał na sobie, na skórze, na ciele portretowanej osoby jakiś projekt, projekt charakteryzacji i żeby to zostało odpowiednio podane. I właśnie o to podanie tutaj chodzi. Chodzi o to, żeby narysować twarz możliwie jak najlepiej, anatomicznie, podkreślić bryłę i zrobić cieniowanie, i zrobić położenie i pokazać położenie koloru w jak najbardziej atrakcyjny dla oka sposób. Tu mamy taki przykład, gdzie autorka nie napracowała się zbytnio, dlatego że zrobiła swój portret na kolorowym papierze, na takim beżowawo-cielistym. I to jest bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że wtedy wystarczy tylko otoczyć tą twarz odpowiednimi kilkoma jakimiś cieniami koloru brązowego, no i mamy twarz jakby ładnie wymodelowaną, prawda? Zwracam też uwagę na ten portret. Chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że ten projekt tego czegoś, co do tej twarzy jest przytwierdzone, nie jest po formie. Ma się wrażenie, że to jest jakąś wyciętą maską, która jest do twarzy przyłożona. Dobrym zabiegiem, tak żeby nie namęczyć się i nie zakreskowywać tego całego tła, widzimy, że mamy tutaj biały papier, który został bardzo mocno przyciemniony naokoło twarzy, jest wycięcie projektu. Najpierw narysowanie tego na cienkiej białej kartce, a potem przyklejenie to na kolorowe tło. Innym sposobem, żeby uzyskać dobry rezultat, jest operowanie światłem. Czyli mamy tutaj taką granatową, a właściwie stalowo-szarą Kartkę, na której wszystkie światłocienie zostały wydobyte przez użycie jasnych kredek, jasnych kolorów. Na moich zajęciach zwracam uwagę też na to, żeby te projekty były przeprowadzone w miarę konsekwentnie. Czyli jeżeli na przykład na jednym projekcie, jeżeli widzimy twarz en face, widzimy całą głowę, to żeby również ta sama głowa pojawiła się w podobnych proporcjach, żeby nie została ucięta na górze. Jeżeli przygotowujemy projekt charakteryzacji motyla, to też zadbajmy o to, żeby modelka nie przypominała nam starego Indianina. Zwróćmy może lepiej uwagę na to, żeby modelka i jej wizerunek też były ujmujące i ujęły naszego zleceniodawcę, naszego klienta. To by było w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o opisanie pierwszego zadania, czyli charakteryzacja inspirowana wizerunkiem motyla. Tutaj od razu chciałbym sprostować, że nie chodzi o taką hybrydę, jaką znamy z mitologii, czyli na przykład Minotaur to pół człowieka i pół byka, a syrena to pół kobiety, pół ryby. Tu raczej hybryda to jest słowo klucz. Chodzi o to, żeby zaprojektować kostium, który jest inspirowany jakąś rzeczą albo jakimś zwierzęciem. Może to być mucha, może to być gitara Zakka Wylde'a, to może być na przykład orzeł, to może być brzoza, to może być szampan. Inspirując się zarówno przedmiotem, albo inspirując się żyjącym stworzeniem, możemy stworzyć kostium, który, uwaga, nie będzie przebraniem. Na swoich zajęciach raczej zwracam uwagę, żeby nie przebierać tej osoby w coś, co jest na przykład brzozą. Tu na tym przykładzie mamy ewidentne przebranie tej postaci za drzewo. Tak samo tutaj. Mamy przykład, kobieta została przebrana za katedrę. Prawda? Do tego jeszcze dosyć monumentalną katedrę, bo po rozłożeniu rąk widzimy dwie nawy boczne. Raczej w tym zadaniu chodzi o to, żeby wykorzystać pojedyncze formy, z których składa się dane zwierzę albo dana rzecz i zastosować je przy konstruowaniu tego stroju. Jak wygląda sprawa w przypadku wspomnianej już przeze mnie muchy? Zwróćcie Państwo uwagę, że głowa i oczy zostały wzięte od muchy po to, żeby zrobić z nich gorset, a w zasadzie taki trochę może powiększony biustonosz. Ze skrzydeł utkana jest spódniczka dwuczęściowa. I tak dalej. Można się tych różnych form również tutaj dopatrywać.
Co jest bardzo ważne, sposób podania, czyli na przykład wycięcie z tej kartki, na której została stworzona ta postać i przyklejenie na jednolite tło. Bardzo dobry efekt. Należy też zwrócić uwagę na to, żeby to wycięcie było w miarę precyzyjne, żeby nie kończyło się jakimiś takimi tępymi odcięciami. Jak również zwracałbym zwłaszcza w tym przypadku uwagę na to, żeby tło, a jest tutaj taki fajny karbowany fioletowy papier, nie stanowił większej atrakcji samej w sobie niż projekt, nad którym autor pracuje. Bardzo ciekawy przypadek projektu, który został zainspirowany formami zaczerpniętymi od orła. Proszę zwrócić uwagę na to, że gorset składa się z formy, która przypomina, a właściwie jest formą dzioba orła. No, pióra rzecz raczej oczywista, natomiast nie są one ewidentnie przytroczone do ramion, które imitowałyby skrzydła tego ptaka, tylko raczej chodzi o to, co mówiłem na początku. Inspirację i próbę konstruowania kostiumu za pomocą form znalezionych u danego zwierzęcia lub w danej rzeczy. No i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o omówienie drugiego zadania. Oczywiście w trakcie semestru tych zadań jest 5, dochodzą jeszcze do tego szkice. Jakie są to zadania? Zapraszam do szkoły, przekonajcie się o tym sami. Dziękuję.